Strasznie zimno w tej sali, nie? No ale teraz porozmawiamy sobie o statystykach, więc wszyscy staniecie w płomieniach i będzie wszystko w porządku. Słuchajcie, ja sobie w życiu zawsze lubiłam powtarzać, że poprzeczkę sobie trzeba ustawiać wysoko, bo wtedy przechodząc pod nią nie trzeba się schylać. I właśnie dlatego postanowiłam, że będę uczyć statystyki. I z reguły jest tak, że gdy przychodzę na absolutnie pierwsze zajęcia i mówię, że dzień dobry, nazywam się Janina i będę was uczyć statystyki i metodologii badań, to absolutnie najczęściej zadawane mi pytanie przez moich studentów brzmi, do czego mi się to przyda? Co oczywiście nie jest prawdą, bo najczęściej to pytają, ile można mieć nieobecności, ale zaraz później, do czego im się to przyda. Skoro powszechnie wiadomo, i pewnie też widzieliście gdzieś taki cytat, że istnieją trzy rodzaje kłamstw na tym świecie. Kłamstwa, cholerne kłamstwa i statystyki. No i słuchajcie, jak ja słyszę taki cytat, to ja jestem tym psem. I ja zawsze mówiłam ludziom, nie statystyki nie kłamią, ale ludzie kłamią na temat statystyk. Chociaż mówiłam tak do czasu, aż nie wzięłam udziału w najważniejszej lekcji statystycznej świata, której swego czasu udzielił nam martwy łosoś. Martwy łosoś ważył dwa kilogramy, miał czterdzieści pięć centymetrów długości, więc paradoksalnie nie wpuściliby go na zjeżdżalnię w akwaparku, ale zatrudnili go na uniwersytecie w Santa Barbara. Dokładniej rzecz ujmując, zatrudnił go Craig Bennett. Craig Bennett był psychologiem, który wymyślił sobie w dwa tysiące dziesiątym roku, że sprawdzi, gdzie mieszkają emocje. On wymyślił sobie taki eksperyment za pomocą funkcjonalnego rezonansu magnetycznego, że będzie osobom badanym pokazywał różne zdjęcia w różnych sytuacjach społecznych i patrzeć, które części mózgu im się aktywują lub nie. No ale żeby to zrobić, musiał najpierw ten rezonans wykalibrować. Więc żeby go wykalibrować, zrobił to, co każdy z nas by zrobił w jego sytuacji. Wsadził do tego rezonansu dynię. Ale słuchajcie, to mu nie wyszło zbyt dobrze, bo jeśli jest jedna ważna rzecz, której chcę was dzisiaj nauczyć, dynia nie ma mózgu. I okazuje się, że jednak potrzebował tam mieć coś, co ma tkanki, narządy wewnętrzne, na przykład rybę. Wysłał doktoranta po rybę, wrócił z łososiowym ochotnikiem bohaterem. Wsadzili łososia do maszyny F M R I. I teraz dobra wiadomość jest taka, że internet nigdy nie zawodzi, więc nie spędziłam zbyt wiele czasu na tworzeniu kolejnego slajdu. Wsadzili łososia do maszyny F M R I.
Powiedzieli mu, żeby w skupieniu patrzył na pokazywane mu zdjęcia. No i teraz patrzcie. Leży sobie łosoś, pokazali mu zdjęcia bawiących się dzieci, a w wynikach badań pokazało im się, że łosoś się ucieszył. Pokazali mu zdjęcie klauna, a w wynikach pokazało się, że łosoś się podjarał jak lampion w roraty. Lubi klauny. A później pokazali mu zdjęcie ludzi łowiących ryby i łosoś się wkurwił. Nie, tak nie było, ale to by było super śmieszne, gdyby tak było. Niemniej, <laughs> niemniej, dziękuję w imieniu łososia również. Niemniej wyniki nie pozostawiały żadnych złudzeń. Komputer nawet na czerwono im zaznaczył te części łososiowego mózgu, które się podświetliły na widok tego klauna. I okazało się, że rzeczywiście wyniki badań wskazywały, że łosoś reaguje na te zdjęcia i czuje, i ma emocje. To, co im się przydarzyło, to błąd, który opisali ci dwaj panowie. Jeden był matematykiem polskiego pochodzenia, drugi, co ciekawe, był synem Karla Pearsona, który również był wielkim statystykiem i jako pierwszy obliczył, stworzył wzór na współczynnik korelacji. I ja zawsze lubię takie historie. Lubię takie rodzinne historie, gdzie ktoś coś wyliczył, ktoś coś odkrył, ktoś wynalazł, a ja w międzyczasie zdążyłam tylko zrobić test na to, jakim gatunkiem pizzy jestem. I jeszcze wyszło, że hawajska. Ale wiecie co? Oni byli dobrymi statystykami, ale nie byli dobrymi copywriterami, dlatego że swoje błędy nazwali błędem pierwszego rodzaju i błędem drugiego rodzaju. Dokładniej rzecz ujmując, to, co przydarzyło się łososiowi, to w momencie, kiedy dokonujemy bardzo wielu symultanicznych porównań statystycznych, w tym wypadku było ich ponad sto trzydzieści tysięcy, gdy nie zastosujemy odpowiedniej korekcji statystycznej, to przytrafi nam się właśnie błąd pierwszego rodzaju, czyli że, że przy, przydarzy nam się w danych, zobaczymy w danych coś, co tak naprawdę nie ma miejsca w rzeczywistości. Zobaczymy, że łosoś się ucieszył na widok tego klauna, mimo iż tak naprawdę był martwy. Czego nas to nauczyło? No, że ludzie i łososie czasem się mylą. Jak w tej słynnej anegdotce. Kiedy człowiek chciał się dowiedzieć, jaki jest związek pomiędzy tłustym jedzeniem, alkoholem a zawałami serca? Wszyscy chcemy to wiedzieć. Pojechał sobie do Japonii. No i wykminił tak. Jedzą tam dużo tłustych ryb, piją mało alkoholu, serca jak dzwon. We Francji piją dużo alkoholu, jedzą dużo tłustych serów, serca jak dzwon. W porównaniu Wielka Brytania nie piją tak dużo, jedzą bardzo tłusto, mnóstwo zawałów serca. No i zanotował w dzienniczku badawczym. Wygląda na to, że przyczyną zawałów serca jest język angielski.
My lubimy szukać takich zależności. A one wszystkie są obarczone tak naprawdę tym samym błędem poznawczym, o czym przekonała się swego czasu pewna firma browarnicza w Wielkiej Brytanii. Gdy oni się zastanawiali, kto jest ich idealnym klientem, najpierw przeanalizowali wyniki sprzedaży we wszystkich dzielnicach Londynu. No i okazało się, że jest jedna bardzo konkretna dzielnica, w których no dobrze im się ten browar sprzedaje. I to była taka dzielnica, że wiecie, monitorowane, zamknięte osiedle. Było tam bardzo dużo rodzin z dziećmi, bardzo dużo przedszkoli i żłobków. No i wykminili, że kto jest ich idealnym klientem. Dzieci? Nie. Oni wykminili, że rodzice, ewentualnie że nianie. Ale to nie była prawda, dlatego że w tej dzielnicy było coś jeszcze. Akademik. I taki błąd, który polega na nieuzasadnionym przenoszeniu wniosków z poziomu grupowego, z poziomu dzielnic na poziom jednostki, nazywamy błędem ekologicznym rozumowania. W taki bardzo uproszczony sposób można to wyjaśnić tak, że jeśli coś jest prawdą na poziomie kraju, grupy społecznej, to jeszcze nie znaczy, że możemy to od tak przenieść na poziom jednostki. Jakby pamiętajcie, że wnioski to nie paprotki, że możemy je sobie tak przenosić z miejsca na miejsce. Ale to też nam fajnie pokazuje, że ja jakby rozumiem, że my wszyscy strasznie się jaramy komórkami Excela. Że jakby na Halloween wszyscy się przebieramy za tabele krzyżowe. I później tańczymy w deszczu, recytując ciąg Fibonacciego. Ale jest coś znacznie ważniejszego od tych komórek Excela. I to są nasze szare komórki. I to, żeby o tych danych czasem pomyśleć, bo czasem ma to bardzo poważne konsekwencje. Na przykład możecie przy, przeczytać, że są, jest bardzo silna korelacja w policyjnych statystykach pomiędzy dzielnicami, w których żyje bardzo dużo osób czarnoskórych, a liczbą popełnianych przestępstw. Ale to nie znaczy, że osoby o innym kolorze skóry niż białe są bardziej podatni na to, żeby łamać prawo. Tutaj działa nic innego jak racial bias, czyli to, że są po prostu częściej e, aresztowani i skazywani na karę pozbawienia wolności w porównaniu do e, swoich białych odpowiedników, którzy popełniają te same przestępstwa, dostają średnio dziewiętnaście procent cięższe wyroki. Dlaczego? Dlatego, że statystyki są używane, ale są też nadużywane. Jakby same liczby są totalnie pozbawione uprzedzeń, no ale w rękach ludzi i naszych błędów poznawczych mogą krzywdzić. Zwłaszcza teraz, kiedy mamy dostęp do ogromnej ilości danych, możemy je pozyskiwać szybciej niż kiedykolwiek. No i mamy ogromne algorytmy obliczeniowe, które, które w sumie policzą to wszystko za nas. Tylko ostrożnie z tymi algorytmami, one nie są doskonałe. Dokładniej rzecz ujmując, to jeden z takich algorytmów nie byłby wam w stanie nawet odróżnić chihuahui od muffina.
A ludzie się mylą. A, a wy się pośmialiście, a teraz patrzycie i kminicie, gdzie tu chihuahua, a gdzie tu muffin. Ale zarówno błąd ekologiczny rozumowania, jak nawet błąd z tym chihuahuą i muffinem, czy absolutnie każdy błąd poznawczy, który my popełniamy, one wynikają z tej samej naszej tendencji do szukania pewnych uproszczonych rozwiązań. Do, my lubimy łączyć kropki nawet tam, gdzie nie ma żadnego wzoru. To moi studenci akurat. I to trochę tak jak mój irlandzki szef, który przyszedł kiedyś do mnie do biura i ja mu opowiedziałam ten wyborny żart o tym, że wchodzi całka oznaczona do pociągu, a to nie jej przedział. A on tak na mnie spojrzał, tak długo nic nie mówił, spojrzał na mnie i mówi: Janina, please tell me you drink in the morning. There needs to be an explanation. I w gruncie rzeczy wszyscy jesteśmy jak mój irlandzki szef. Potrzebujemy wyjaśnień. Więc pytanie brzmi, czy takim wyjaśnieniem, takim papierkiem lakmusowym na społeczną wyobraźnię może być nauka. Słuchajcie, ja od czterech lat jestem żoną. I odkąd zostałam żoną, to uważam, że wiem wszystko na każdy temat. A mój mąż to uważa, że wiem wszystko na każdy temat i zawsze wiem wszystko najlepiej, choć z jakiegoś powodu twierdzi, że to nie jest komplement. Więc może zastanówmy się, czy naukowcy są jak żony i nigdy się nie mylą. I teraz mam dla was dobre wiadomości. Słuchajcie, jeśli chodzi o poprawność wyników badawczych, to nie jesteśmy bezsilni. Dam wam chwilę. Cieszę się, że doceniliście. Myślę, czy by nie zrobić sobie takiego tatuażu. Słuchajcie, jeśli chodzi o wyniki badań, to ja zawsze mówię, że z nimi to jest trochę tak, jak ze zdjęciami na portalach randkowych. Niby wszystko spoko, niby wszystko się zgadza, ale warto się im przyjrzeć trochę bliżej, żeby zobaczyć całość obrazka. I teraz my w nauce też mamy coś takiego, co pozwala zobaczyć tą rybę na dywanie i ocenić, czy badanie zostało przeprowadzone prawidłowo, czy nie. To nie jest metoda idealna, ale ona pozwala trochę trzymać rękę na pulsie rzetelnej nauki. I to jest replikacja. Pamiętajcie, że jedna publikacja i jedno badanie nauki nie czyni, ale jeśli uda nam się ten wynik powtórzyć, no to to zwiększa rzetelność naszych wniosków. A czasem pozwala namierzyć po prostu nieuczciwych naukowców. William Summerlin swego czasu ogłosił światu, że udało mu się przeszczepić skórę z czarnoskórej myszy na białą. I miał nawet dowód. Przyniósł pudełko po butach, a w tym pudełku było mnóstwo cętkowanych myszy. No i słuchajcie, nikomu nie udało się tego wyniku powtórzyć. I teraz nie jestem pewna, ale być może dlatego, że on te myszy pomalował markerem. Ale tłumaczył, że się śpieszył i ja to szanuję. Ja jakby...
Ja jestem wcześniakiem i to generalnie była pierwsza i ostatnia rzecz, jaką zrobiłam w życiu przed czasem, więc jestem w stanie uwierzyć, że William Summerlin musiał tak postąpić z tymi myszami. Ale replikacja pokazała nam, jak bardzo chciał nas oszukać. A czasem jest jeszcze gorzej. Porozmawiajmy o naukowcu, za którego wszyscy się wstydzimy. Jeśli przez ostatnie trzydzieści lat nie żyliście pod kamieniem, to doskonale wiecie, o kim mowa. Andrew Wakefield, czyli naukowiec, który w dziewięćdziesiątym ósmym roku rzekomo po raz, pier- po raz pierwszy opisał rzekome związki pomiędzy autyzmem i szczepieniami. I teraz tak, jeśli przyjrzelibyśmy się oryginalnemu artykułowi Wakefielda, który został już wycofany, bo nie spełniał standardów badawczych, to dowiedzielibyśmy się, że jego badanie było oparte na dwunastu dzieciach, które dobrał w sposób celowy. To znaczy wziął do badania tylko te dzieci, które pasowały mu pod hipotezę. Sfałszował historię choroby, bo według jego doniesień dziewięć os-, dziewięć dzieci miało zaburzenia autystyczne, tak naprawdę cierpiało na nie tylko jedno dziecko z tej próby. No i przede wszystkim, w jaki sposób on ustalił ten związek pomiędzy szczepieniami i autyzmem. Nie przez kontrolę statystyczną, nie przez metodę eksperymentalną, ale poprzez pytanie rodziców, czy myślisz, że przyczyną złego stanu twojego dziecka była szczepionka M M R A. I teraz ja nie winię tych rodziców, że oni odpowiedzieli, że tak, bo przytrafił im się błąd odtwarzania przeszłości, który polega na tym, że czasem w ankietach udzielamy odpowiedzi niezgodnych z prawdą nie tylko dlatego, że nie pamiętamy, jak było, bo to też się zdarza, ale w epidemiologii, gdy przytrafia się choroba nam lub naszym bliskim, to bardzo często zawyżamy naszą styczność z czynnikami ryzyka, bo po prostu szukamy wyjaśnień. Chcemy wiedzieć, czemu przytrafiło nam się coś złego. Tylko że było już za późno, okazało się, że gwałtownie przestaliśmy szczepić dzieci. Taka bezpieczna wyszczepialność społeczeństwa wynosi dziewięćdziesiąt pięć procent. W chwili obecnej tylko cztery kraje europejskie spełniają tą normę i nie ma wśród nich Polski. Okazało się, że odra, różyczka to są takie choroby, które jasne atakują układ odpornościowy, ale też atakują społeczną wyobraźnię. I teraz, co jeśli to również jest nasza wina? Znaczy nasza naukowców, bo pamiętacie tę lekcję w szkole, na której uczono nas, w jaki sposób poprawnie wyciągać wnioski i ustalać związki przyczynowo-skutkowe? Te lekcje, której nigdy nie było? No właśnie. Więc myślę, że najwyższy czas, by nauka zaczęła mówić językiem zrozumiałym dla wszystkich i przede wszystkim pozbawionym pogardy, nawet dla najdziwniejszych doniesień naukowych, na jakie natrafiamy. Musimy trochę zejść z po-, z piedestału, dlatego że historia nie zna takich przypadków, że ktoś się czegoś nauczył, bo go upokorzyliśmy.
Jeśli my nie zejdziemy z piedestału, to zostaniemy z niego brutalnie strąceni. Bo jeśli chodzi o współczesnych alchemików, czyli agentki ubezpieczeniowe albo inżynierowie, które leczą nasze dzieci, no to oni już nie zamieniają w złoto ołowiu, ale zamieniają w złoto taki czysty rodzicielski strach. I teraz jak ten strach wygląda? Pokażę wam. Na przykład tak. Wysoka gorączka u dziecka oznacza rzucony zły urok. Pomoże przetarcie czoła dziecka zużytymi majtkami. Problem polega na tym, że gdy my czytamy takie zdanie, śmiejemy się i być może rzucamy dalej do neta i tutaj kończymy swoje działanie, to pomyślcie o tym inaczej. Gdzieś tam jest dziecko z czterdziestostopniową gorączką, które nie otrzymuje pomocy. No i jest jeszcze smutniejsza wiadomość. Oszustwo Wakefielda nie zostało po raz pierwszy odkryte przez świat nauki, ale w wyniku dziennikarskiego śledztwa. Z tym, że niestety świat dziennikarzy nie zawsze jest po naszej stronie. I ja czasem się zastanawiam, czy dla nich to my jesteśmy taką królową nauk, czy bardziej popychadłem medialnego świata. I najbardziej lubię śledzić doniesienia o samochodach autonomicznych. Były ostatnio dwa bardzo głośne wypadki śmiertelne z, z udziałem samochodów autonomicznych. I teraz gazety pisały o tym na dwa sposoby. Jedna gazeta napisała, że samochody autonomiczne już decydują, kogo zabiją. Niekorzystnie. A druga pisała, że samochód autonomiczny zabił dziś pieszego, ale ludzcy kierowcy zabiją dziś szesnaście. Który nagłówek jest prawidłowy? Żaden. Mhm. Bo na drogach mamy znacznie więcej ludzkich kierowców niż samochodów autonomicznych. I teraz, co ciekawe, gdy czytałam ostatnio statystyki motoryzacyjne z dziewiętnastowiecznej Anglii, to po pierwsze zrozumiałam, dlaczego nie mam przyjaciół. Właśnie to do mnie dotarło. Więc jakby co, wciąż nie mam planów na Sylwestra, zapraszam się. Ale oprócz tego, gdy czytałam te y, statystyki motoryzacyjne z dziewiętnastowiecznej Anglii, to dotarło do mnie, że dokładnie takie same rozkminy mieliśmy wtedy, gdy przesiadaliśmy się z koni na samochody. Tylko wtedy liczyliśmy to prawidłowo. I pozostańmy w tej Anglii, wiktoriańska Anglia, jedno z najsłynniejszych muzeów naukowych na świecie. Royal Panopticon of Science and Arts. Funkcjonowało przez dwa lata. Później zbankrutowało, w owym budynku powstał cyrk, a następnie rewia. Może jest w tym coś symbolicznego. I pamiętajcie, że dzień, w którym nauka przegra z tabloidowymi nagłówkami, będzie tak naprawdę dniem, w którym my przegramy wszyscy. Bo tak jak powiedział Hans Rosling, biostatystyk, którego kocham najbardziej na świecie, powiedział kiedyś takie mądre zdanie, Let my dataset change your mindset. Pozwól, że moje dane zmienią twoje myślenie. Bo tak naprawdę to liczby i wyniki badań powinny zmieniać nasze myślenie, opinie i uprzedzenia, a nie na odwrót. Bo liczby, zupełnie tak samo jak samochody autonomiczne, rzeczywiście czasem się mylą, ale wciąż mylą się znacznie rzadziej niż ludzie. I dziękuję bardzo.